Aż do końca swojego życia. Natomiast synowie, podobnie jak ojciec, obrali drogę kariery wojskowej. Obaj byli oficerami kirasjerów. Karol Franciszek von Stechow zmarł w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym. Wówczas dobra te odziedziczył.
Он третий день домой не возвращается.
Już trzeci dzień.
Raz w roku, na kilka dni, Tarnów staje się światową stolicą teatru tańca. Scena Otwarta to festiwal, który przyciąga tancerzy, choreografów i tych, którzy chcieliby nimi zostać. No i publiczność, bez której festiwal nie miałby sensu. W Niecodzienniku opowiedzą o nim osoby go współtworzące. Paweł Sroka, zapraszam.
Że to jest też ta, to jest w ogóle temat na dłuższą rozmowę, ale oczywiście na pewno był aktorem zbuntowanym.
Mhm.
Myślę, że był też trochę aktorem niespełnionym, bo w końcu zaczynał naprawdę od filmu przez bardzo duży F. Zaczynał, no, jeden z jego pierwszych filmów to jest Popiół i Diament, chyba do dziś uważany za jeden z najwybitniejszych filmów w polskiej, w polskiej filmografii. No i kiedy się wchodzi na początku na tak wysokie piętro, to wszystkie kolejne filmy już wydają się dużo płytsze, dużo gorsze. I faktycznie chyba Zbyszek Cybulski potem już aż tak wielkiej szansy nie dostał, więc myślę sobie, że właśnie ta dalsza część jego kariery była jakby cały czas gonitwą za rolą podobną do roli Maćka Chełmickiego. E, tak, więc myślę, że faktycznie dużo się w jego głowie, duszy i sercu działo.
No właśnie, więc e, Dobrze, że są tego typu wydarzenia, które nam przypominają, przybliżają postaci wybitnych aktorów, jakim no niewątpliwie Zbigniew Cybulski był. E, oglądamy wystawę plakatu do dwudziestego trzeciego stycznia w kinie, a na rynku do końca stycznia. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę, drodzy Państwo. Warto przypomnieć sobie filmografię, filmy z udziałem naszego polskiego Jamesa Deana, ale my teraz przechodzimy do muzyki. Ale zanim porozmawiam z Marceliną, to zobaczcie fragment utworu, fragment teledysku, który dał jej popularność, no i stał się takim naprawdę świetnym naszym śląskim hitem.
Jakże kiedyś była młodą, chciałam zawsze iść za modą. Miałam wizje i pomysły, od Brynicy aż do Wisły. Teraz już je dojrzało i już wiem, czego mi mało. Lubię kwiatki czekolady, żeby Karlus mój był śniady. Jerzyk tako fajno frela, co sztygluje się w niedziela. Mam prawie nowego Fiata.